Już dziś kup płytę kamerzysty wraz z autografem na kamerzysta kropka store. Link również znajdziecie w opisie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie piosenkę z dredziarzem. Tak, dokładnie, nie przesłyszeliście się, zrobimy, ja zrobię piosenkę z dredziarzem. Ze względu na to, że ten człowiek prosił mnie jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień, czwartą noc, piątą noc, szóstą, siódmą, ósmą noc i tak przez około dwa tygodnie e, prosił mnie po prostu, żeby stworzyć z nim piosenkę.
Co ty gadasz? Masz coś z głową? Czemu kłamiesz, okłamujesz widzów? Sam chciałeś.
Ja chciałem?
Tak, wszyscy chcieliśmy. Co ty chcesz, gadasz takie rzeczy? Nic ci nie prosiłem, po prostu chciałem. Ty też chciałeś pewnie, tylko się do tego nigdy nie przyznasz.
No, ale to nie jest prawda, dredziarz.
No to nie jest prawda, no to dlaczego ty kłamiesz?
Ja kłamię?
Dobra, rób odcinek. Weź, przestań.
No nie, no jest bezczelny.
Jaki oszust.
Zaraz nie nagramy, dredziarz.
Jak nie nagramy?
Przepraszam bardzo, a co by mu to dało, że z tobą nagra piosenkę?
Dobra, ale odejdź, nie wtrącaj się, nie wtrącaj się, wyjdź, wyjdź. Eee, słucham?
Dredziarz, zaraz nie nagramy. Jak będziesz tak oszukiwać widzów, to nie nagramy.
Oczywiście ja oszukuję widzów.
Ale zobacz, jak ty się uśmiechasz.
Osz- no, uśmiecham się, bo czuję obłudę w powietrzu.
Dobra, nieważne. W dzisiejszym odcinku nagrywamy z tym człowiekiem piosenkę. Nie wiem, czy to jest dobry ruch z mojej strony. No chcę mu troszeczkę pomóc się rozpromować jako raperkowi, chociaż bardziej traperowi ze Stanów, który uciekł i został zmodyfikowany przez Rosjan. Yy, tak bardziej, tak wersja by pasowała. A wy co robicie?
No, malujemy włosy na ten kolor, co ma być.
Witajcie w naszym Fryz u fryzjera.
Nie oszukany jakiś.
Ja będę miał piękny.
A czemu oszukany?
Bo ostatnio mi daliście oszukany jakiś.
Dobra, ty też się przywitaj, bo nie powiedziałem o subskrypcji.
A ten co?
Siemanko, kolanko, dawajcie subskrypcję tam na dole i klikajcie.
Zobaczę zaraz.
Gdzie mają? Pokaż, gdzie mają, gdzie mają zostawić.
No stej, tak?
Ale tak przekonujesz, ja bym nie zostawił na ich miejscu.
Zostaw!
Nie zostawiłbym.
Zostaw!
Nadal mnie nie przekonałeś.
Zostawił, zostawił.
Nadal mnie nie przekonałeś.
Jak ja mam cię przekonać?
No to przekonaj mnie, no.
Zostaw, proszę widzu, zostaw ten przycisk, proszę, zostaw, kliknij go, kurde, klikaj.
Ty nadal mnie nie przekonałeś.
To ja nie wiem.
Kliknij go, jak stara baba.
Ja nie wiem, jak mam was przekonać.
A ty co?
Ja będę miał dzisiaj takie piękne włoski, jak ta kobieta.
Jak ta kobieta?
Będziesz wyglądać jak ta kobieta?
No.
Czemu ja nie występuję?
Bo nie jesteś raperem.
Jak nie jestem raperem?
On...
Słyszeliście moją szesnastkę?
On też jest raperem, ale on jest raperem.
Bo nie jesteś Ameryczką.
Moja szesnastka jest gruba.
On jest, on jest jakimś tam pseudotraperem, no.
Widziałeś na szesnastce tak...
Co ty gadasz?
Ała!
Co ty gadasz? Nie mów tak!
Jestem raperem.
Trap jest najważniejszy!
Pseudotraper.
Ameryczka! Nie mów tak, ty jesteś pseudo wszystko, ty jesteś pseudo
Pseudo... Pseudo...
Moim zdaniem jakby...
człowiekiem, pseudo psem.
Moim zdaniem jakby Ameryczka go zobaczyła, to by, to by go wyśmiała, nie?
A widziałeś mój klip Ameryczka, ja jestem raperem.
Powiedziałaby, co ty próbujesz nas udawać? Nigdy nie
Dobra, w każdym...
Pożałujesz, że mnie nie wziąłeś do tego!
będziesz tacy jak my.
Dobra, w każdym razie zaraz przyjeżdża Don Juan i robimy piosenkę, także zapraszam Państwa do oglądania. Juanik kochany, no w końcu przyszedłeś.
Dzwoniłeś, to przyszedłem, na pewno potrzebuję, żebym ci taką sztukę tutaj wykonał, jakąś piękną piosenkę, co?
No, przydałoby się, Juaniku.
No po co Juana, jak Juan to tylko potrzebne, jak chcesz, żeby było dobrze, żeby było gwiazdorsko.
Ale, ale... No, no, no logiczne, tylko ty, ty, chyba nie masz na myśli, że tylko jesteś do tego potrzebny.
To po prostu wiesz o tym, że jestem filarem, jestem twoim kręgosłupem.
Moralnym? Nie.
Życiowym.
Życie... A, to jeszcze, jeszcze na wyższy poziom, tak?
No, no.
Wchodzisz. No dobra, e, słuchaj. Piosenkę z dredziarzem, także będzie dzisiaj grubo.
Z kim?
Z dredziarzem.
Ja z nim nie robię.
No jak nie robisz?
Zapomnij w ogóle. To ja wracam.
No, no nie, no, Juaniku, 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 dogadamy się. Na winogronka, te sprawy, no spokojnie, spokojnie.
Widziałem, że masz nowy samochód.
No, mam, podoba ci się, nie? Podoba ci się?
Jak mi dasz ten samochód i nauczysz mnie nim jeździć, to możemy zacząć pracować.
Yy, mogę cię Nauczyć nim jeździć.
Na miesiąc.
Dwa tygodnie.
Niech będzie. Dogadani.
Ale pamiętaj, że dredziarz jest wymagający.
Jak ja usłyszę i tak jakieś przykre i brzydkie słowa, to wiesz o tym doskonale. Ja nie będę realizował przekleństw, bluzki i takich wulgarnych rzeczy.
Dobrze, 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 Juaniku.
Obiecuję, że tam nic takiego nie ma. Obiecaj!
Przekleństw raczej nie ma.
Raczej? Ja... No dobrze, zaraz zobaczymy. To co? Za, za, za...
Jak coś, jak coś, to po prostu włączysz nagrywanie, wyjdziesz ze studia, ja, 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 ja to zrobię. Nie chcę, żebyś cierpiał psychicznie na tym, okej?
Dobrze. No, to się przyda. Witam was serdecznie.
Siema.
Powiedzcie mi, czy to jest normalne, że, że byłem w pociągu, jakiś pan się mnie pytał, czy mam jakiś problem.
Siema.
To jest... Jak ja mogę mieć problem?
Ale jaki pan? W sensie pan konduktor?
Nie, taki bez włosów.
Mógł mieć, mógł, mógł mieć problem dlatego, że nie masz butów na przykład.
Nie, po prostu...
Znaczy skarpetek.
Ale miał buty, miał buty.
Miałem.
A, myślałem, że chodzi.
Śmierdzi w tych, w tych, w tych, w tych, tych rydwanach.
Może czy nie masz problemu, w sensie czy nie, w czymś ci nie pomóc, może chciałbyś po prostu miły.
Co to jest za urządzenie?
Zmywarka.
Muszę takie kupić.
No, on jest Mojżeszem dzisiaj, dobra. E, w każdym razie, no, dredziarz.
Nagrywamy tą piosenkę, czy co?
Tylko, tylko bez przekleństw, dredziarz.
Jak bez przekleństw? Przecież mój cały tekst jest w przekleństwach. W Ameryczce są same przekleństwa. Co ty nie wiedziałeś o tym?
Dlaczego on wziął balony?
Nie wiesz, jak się robi Ameryczkę?
Dlaczego on wziął balony?
Pół tekstu, pięćdziesiąt procent tekstu to jest pik, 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 pik.
Rzucasz mi to jeszcze. To rzucasz mi to jeszcze do piosenki.
A co to jest?
On tego nie wytrzyma, on tego nie wytrzyma.
Cytryny wiadomo są w cenie.
Spoko, spoko, to możesz sobie nawet wziąć od ręki. Chyba tylko <laughs> musi się zgodzić.
To jest droższe.
Nie no, niech weźmie.
Droższe to jest niż ten samochód? Na pewno droższe. Takie fajne, kolorowe.
No droższe, droższe, nie? No ten samochód to taki do dupy trochę.
Tak, to jest limitowane, to jest ekskluzywne.
Dobra, Juanik, chodź, idziemy.
A jak ty przyjechałeś?
Dredziarz, pamiętaj.
Pociągiem, tak?
On tego nie wytrzyma, on nie wytrzyma.
Jak się jechało?
Śmierdziało tam rydwan taki.
On wyjdzie, on, on, on nie wytrzyma tego.
O, nie dla mnie, nie dla mnie. Na swoją świątynię. Pokaż.
No tutaj masz świąt... Ala świątynię.
No to chyba coś zażartujesz ze mnie, przecież ja nie będę tu pracował, przecież widzisz, jaki to jest burdel, syf. To chyba się no...
Nie no, dobra, dobra,
Nie, stój,
Posprzątaj, po, posprzątajcie,
dobra, dobra, dobra.
spokojnie, spokojnie, Juan, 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 Juan!
posprzątajcie. Nie będę pracował tak, nie będę.
Dobra, posprzątasz?
Posprzątaj!
Ja?
No a ja?
Przecież to Wiolka tu urzęduje całymi dniami.
No to wołaj ją.
To ona niech sprząta, to ona robi syf.
No to ją wołaj. Wołaj, chcesz piosenkę, to ją wołaj.
To jest moje, to jest moje, to jest moje.
No dobra, no to ją zawołaj. Ja mam to sprzątać?
To ja używam takich rzeczy. Co to w ogóle jest?
No to ją zawołaj, niech sprząta.
No zawołam ją, no niech posprząta, no. W sumie ma rację, ma rację trochę.
A ten gdzie uciekł?
Jezu, on, on dzisiaj dostanie depresji, stary. Spokojnie, Juan, już, już sprzątamy.
Dzwonicie, bo wiecie o tym, że mój czas jest drogocenny, przychodzę, a tam jest taki syf.
Ty, ty tutaj się...
Spokojnie, spokojnie.
Pospólstwo, hołota.
On nie wytrzyma, on nie wytrzyma.
Nie wytrzymam tego, masz rację. Pierwszy raz się z tą zgodzę, nie wytrzymam.
No dobra, spokojnie, spokojnie, zaraz będzie posprzątane, zaraz...
Obiecałeś mi.
Zaraz będzie czyściutko.
Idę, dobra, zostanę. Nie będę tam szedł, tam, tam dużo tych ludzi.
O co ci chodziło, że co ja mam posprzątać?
No ty nie wiesz, jaki tu jest syf?
No ty jesteś śmieszny, to przecież to jest czysto.
Tu jest czysto?
Tak?
Tu jest czysto.
Tak, to jest czysto. No nie widzisz? Dobra, no to
Nie,
Nie rozumiem, weź mi, mi to jest czyste, to jest czyste, co to jest czyste, to jest czyste.
może... Ale...
Co to jest?
Don! Nie jesteś u siebie! Proszę bardzo się uspokoi!
Masz, to ci się przyda. Masz i zaraz... Przepraszam.
Nie widział ty.
dobra, posprzątasz, Wiolka?
Ale to jest czysto!
Proszę cię, no nie, naprawdę jest brudno. Wiolka, takiego burdelu...
No nie mogłeś mi...
Nie rób mi takiego burdelu w domu, proszę cię, Wiolka.
Ale ja nie robię przecież, ja non stop tutaj sprzątam, ty sobie nie rób ze mnie jaj!
No, no, no to ja się widzę, jak że non stop sprzątasz. Wiolka, proszę cię.
Ale ja non stop sprzątam, to są wasze rzeczy, zacznijmy od tego! Ja nie piję ananasu, tego nie!
Wiolka, posprzątaj, pro... piszesz, pijesz. Dobra, Wiolka, nie kłam.
Juan, wystarczająco posprzątane czy nie?
Tak, wydaje mi się, że jest całkiem nieźle, chociaż wiadomo, szału nie ma, to ja nie wiem, czy to jest jakiś stragan, czy co, czy świątynia. Stragan czy świątynia? Ten je tu, co to jest za miejsce? Gdzie są winogrona? Dobra, nieważne. Pokaż mi beat.
No, bicik już tu masz przyszykowany, proszę bardzo.
Bo rozumiem... To za trąbki. Z Nexusa chyba. Wiesz, co jest Nexus? Dobra, podgłoszę to. Przecież taki beat to, to jest trzy minuty roboty, przecież to jest jakaś absolutna żenada i wstyd. Co to jest?
No dobra, no i, no, i- no i co w związku z tym, no?
I widzisz, wiesz dlaczego wiem, że ta, ten beat to żenada i wstyd? Zobacz, co wywołuje u niego.
No, epilepsy, no.
Rozumiesz? No, no dobra.
No.
Ale, ale...
Ale pasuje ci on, tak? Bo nawet nie mam zamiaru robić nowego, nie no.
Znaczy, ina... Znaczy inaczej, Juan, ten beat mi nie pasuje, to nie jest mój styl, ale obiecałem, że y, zrobię z dredziarzem nutę, więc muszę się dopasować do niego.
Szkę, szkę.
I na innej opcji nie ma, no jak? Jak sobie wyobrażasz? Muszę zrobić trap, to nie będzie pop, muszę zrobić trap.
Dobra, to zacznijmy, tak?
Puść beat.
Zaczynamy?
No zacznijmy, no.
No dobra, to poczekaj, sobie tylko przygotuję miejsce.
Beat, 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 beat.
To się nie naprzyda, bo to moje.
Aaaa!
Dobrze, zaczynamy. Jestem gotowy, jak widzisz.
No dobra, no to co? Wziąć kogoś do kamerowania?
No weź.
No dobra, no to co? Nagrywamy? Co?
Co to jest?
No to jest tekst.
To, to jest tekst?
No to jest tekst.
To, to chyba...
No chyba umiesz czytać.
To chyba jesteś nienormalny, że ja będę tutaj to nagrywał. Nie ma w ogóle szans takich, że ja, ja nie, nie, moje ręce nie będą realizowały, moje święte ręce nie będą realizowały tego, tego...
Dlaczego niby?
Czemu?
Przecież to jest straszne, to jest obrzydliwe, przecież to jest paskudztwo. Paskudztwo! Jak można uprzedmiotawiać tak kobiety?
Nieprawda.
Kim one są? Od zera? Co to jest w ogóle po, po, porn star? Co to w ogóle jest?
Pornstar? No gwiazdka porno.
Czy popstar? Popstar chyba.
No nie, że jestem popstar, rozumiesz?
Czyli chcesz uprzedmiotować kobiety, tak?
Nie no czemu? Po prostu.
Ja nie mam zamiaru tego realizować.
No ale to nie jest... Nie, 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 Juan, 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 spokojnie, siadaj.
Ja, ja nie, nie, w ogóle nie, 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 nie. Ja wam, dobrze, ja wam nastawię to, ja wam nastawię tak, żebyście wy se to nagrali. Po prostu będziesz miał w lupie to zapodane i będziesz se śpiał. Ja tego nie chcę słyszeć. I jak będę to miksował, to też na pewno nie chcę tego słyszeć.
Nie marudź.
Zabierz go stąd. Po, jak on się zwraca? Całuj rękę. Całuj Juana.
No, Juan, ja uważam, że to jest coś normalnego, tak?
Dobra, może...
Moja matka?
No co robi wyświetlenie?
Co ma matka moja do tego? Co ma moja matka do tego?
Ale to nie twoja, po prostu tak jest, po prostu...
Ja wychodzę. Nie, ty, ty zostajesz, wy se, na, nagracie se to?
To było tak, twoja matka nocą robi wyświetlenia, ale to nie było o twojej matce, Juan.
Dobra, ja nie chcę. Jak nie było, pisze twoja matka, to o kogo matce mówisz?
No w sensie tak, no o kogoś, no nie wiem o kogo.
Ale piszesz twoja, no to jak czytam, to chyba moja, nie?
Zmienimy znaczenie tekstu. On będzie myślał, że śpiewamy co innego, a będziemy śpiewać...
Dobra. Wy se to nagrajcie, wy se to nagrajcie. Ja se wrócę, obiecuję ci, że jak będę to miksował, to tylko na zasadzie wibracji. Nie potrzebuję nic więcej, nie chcę tego słyszeć. Nie chcę nic z tym mieć nic wspólnego. Masz mnie na pewno przy tym nawet nie podpisywać, jasne?
No dobra, no.
On będzie miksował kawałek bez dźwięku.
Nie chcę tego słyszeć.
Jest normalne?
Zajmijcie się tym.
Mogłeś mu wkręcić, głupi jesteś, mogłeś mu wkręcić, że to jest jakieś inne znaczenie, a ty stoisz i się patrzysz, Sir, sprzedałeś na starcie, o co ci chodzi. Mogłeś mu wkręcić jakąś aluzję, że to znaczy coś innego.
No dobra, no już za późno, no już teraz nie odkręcimy tego.
No wiem, stary, no to co, nagrywamy?
No to nagrajmy to, on to, ale jak on to zmiksuje?
Co?
Jak on to zmiksuje?
No, fale dźwiękowe, wiesz, on nie potrzebuje dźwięku, on widzi to wszystko w komputerze. Ma szlaczki i to...
No jak w Matrixie, tak?
Tak.
No dobra.
Ach.
Ha, ha, ha! Lucky pornstar, lucky fucking pornstar! Ona mokra, ja to fucking popstar! Szuka bolca, powróżę i to znak!
Nie będziesz to nagrywał na moim komputerze!
Coś to dupą jak eskortka Kalifornia!
Czemu nie chcę przestać? Czemu nie chcę przestać? Nie będziesz to nagrywał na moim komputerze! Co to było? Co to było? Proszę, co to było? Co to było? Co, co za słowa? Dlaczego ty mówisz taką kobietę? Tak, tak wulgarnie? Przecież to, to...
Jak wulgarnie?
Jakby ktoś tak powiedział mojej Benicie, jak ja, jejku, ja, o, ja oszaleję zaraz, no nie będziesz tego, ja...
Ale co ty dajesz w ogóle? To jest, to jest normalne, no, no chyba jesteś...
Ej, kto to jest Benita? Kto to jest Benita?
Nie, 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 musisz mi zostawić sprzęt.
Nie, nie będziesz tego, nie będziesz tego nagrywał na moim komputerze.
No chyba jesteś niepoważny.
Nie ma szans na takie słownictwo na moim komputerze.
Ale jakie słownictwo pornstar? To nie ma nic takiego.
Bolca! Bolca!
Ale słuchaj.
Chłopaki nie płaczą, oglądałeś, tam był bolec. Ja sam se to nagrywaj.
On nie kuma.
Sam, sam se to nagraj. Ja nawet nie, nie, nie chcę mieć...
To może idź do góry, idź do góry, porozmawiaj sobie z jaszczurem, on cię oprowadzi po domu, yy, wypijecie herbatkę, kawkę, srawkę i daj mi to nagrać.
Idę tak.
Winogrono jest na górze.
Winogrono jest u góry.
Se, se, se nagrywajcie to? To jest masakra.
Nigdy nie współpracowałeś z takimi ludźmi jak my?
Z menelami nie pracowałem nigdy, na pewno. Na pewno ani z małpą, ani z wulgarnym człowiekiem.
Ale...
Sama kultura.
Ale ja... Ja jestem wulgar...
Przy mnie, u, u mojej świątyni, jakby taką przybrałeś maskę, przybrałeś maskę szarmanckiego człowieka.
Ale tu nie ma ani jednego przekleństwa!
Tutaj zdejmujesz ją, jesteś po prostu tak jak on, no.
Ale tu nie ma ani jednego przekleństwa, Juan! To, że to jest wulgarne, to nie znaczy, że nie jest aż tak wulgarne, jak ty myślisz, że jest wulgarne.
<laughs>
Ja ci mogę pokazać naprawdę wulgarne...
Nie chcę słyszeć!
Wulgarne rzeczy, Boże.
Dobra, to jest tylko piosenka. Zostaw.
Dobrze, włącz mi to, ja, ja my to sobie nagramy.
Masz, czerwony guzik se kliknij, ja wychodzę. Przyjdź jak skończysz.
Tam już się nagrywa. Masz na słuchawkach? Dawaj, lecisz. Dawaj, dredziarz. Nie rozumiem Juana do końca, no ale dobra.
Uuu, szka, szka, szka! Porno gwiazdki! Bardzo chcą mych liczb! Rucham dziwkę! Zgarniam za to kwit! Żadne kwiatki, tylko dużo cyfr! Jestem chamski! Rucham dużo pis!
Nie, no dobra, to rzeczywiście jest wulgarne, dredziarz, to twoje. Nie, ale dobra, dredziarz.
Uhuhu! Kumasz to?
Nie, to, to, to serio jest wulgarne, to serio jest wulgarne.
Kumasz to czy nie? Kumasz to?
Dobrze, że on tego nie słyszy, bo...
Rozumiesz? Musisz to skumać, masz nawinąć tak jak ja.
Nie, nie nawinę tak jak ty, ja nawinę bez przekleństw.
Masz nawinąć tak jak ja, nie rozumiesz?
Ja nawinę bez przekleństw.
Albo podobnie.
Bez przekleństw. Nie nawinę tak jak ty, to jest przegięcie, nie? Co ty robisz? Jak typowa patologia.
Zamknij mordę i mnie nie denerwuj. Nagrałem to nagrałem, tak? Co się do mnie czepiasz? Czepiasz się do mojej twórczości? To jest moja twórczość, nie twoja. Nie powinno cię to obchodzić, ciesz się, że to nagrywamy. W ogóle.
Aha, czyli ja mam jeszcze tobie dziękować, że będziesz na ficie, tak?
No a...
<laughs> Chyba jesteś niepoważny.
Co się śmiejesz? Co się śmiejesz?
Chyba jesteś niepoważny.
Dobra, kończ nagrywanie. Yy, nie ma co spoilerować, tak? Nie ma co spoilerować. Widzowie na pewno będą ciekawi naszej nuty.
Dobra, wołaj Juana.
Dobra, idę po niego, bo nieciekawie, nieciekawie. Juan! Chodź! No dawaj, no, chodź, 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 jesteśmy tutaj. Nie masz co się obawiać, bać, wszystko jest pod kontrolą, tak? Możesz sam sprawdzić.
Nagraliście to bluźnierstwo, tak? Słyszałem, stałem tam o za oknem, słyszałem te słowa.
Stałeś obok okna?
Tak, stałem obok.
Ja ani razu nie przekląłem Juan.
Przypał!
Słyszałeś, co on śpiewa? Słysza, słyszałeś? O dźwigach coś? Przecież to nawet nie ma ekipy budowlanej.
Przypał, tak?
Ja ci powiem tak, kamerzysta, żebyś miał tego świadomość. Nie mam z tym nic wspólnego. Absolutnie nic z tym nie mam wspólnego. Nic! Zero, rozumiesz? Ze- nic!
No dobra, no okej. Zmiksujesz to na, na głucho?
Tak, będę to miksował absolutnie bez ani jednego dźwięku. Nie chcę tego słyszeć. Ja wiem o tym, że i tak życie nie zasnę.
No dobrze.
Dlaczego jak ja tu przyjeżdżam? Przyjechałem no. pierwszy raz. Wyszedłem ze studia. To jest dla mnie ogromny krok. Myślałem, że przywitacie mnie chlebem, solą, że będzie miło, że będzie sympatycznie, serdecznie. A ten? Nie dość, że mnie oszukał raz. To teraz drugi raz przyjeżdżam i miało być sympatycznie, miało być miło. Powiedziałeś mi, że fajną piosenkę będziemy nagrywać.
A co jest niesympatyczne?
Co to jest?
Muzyka to jest miłość, łączy ludzi. Czemu się gniewasz?
Na pewno nie będzie tam znacznika Don Juan. Don Juan!
Dobrze, okej.
Nie będzie tego, na pewno.
Dobrze, okej, dobrze. Ty, ale to naprawdę bez dźwięku miksujesz? Jak ty to robisz?
Widzisz to? To jest rezonans, to trzeba wyrzucić. Rozumiesz?
Nie.
No i nieważne, i nie zrozumiesz. I niech tak zostanie. To jest tak, tutaj już zapiąłem ci taką wtyczkę, chodzi. Nie chcę, i nawet ja się boję, ja się, ja widzę, jakie to ma wykresy, ja się boję, co tam jest.
Tak?
Ja się boję, absolutnie się tego po prostu boję.
Czerwone znaki, czerwone plamy, stary.
Wykresy dźwięku.
Dobrze, ja już jestem przy końcu.
Już? Tak szybko?
To nie jest sztuka. To nie jest sztuka. I tej sztuki nie będę wykonywał. Robię absolutne minimum.
I mam rozumieć, że skończyłeś, tak?
Jak mogliście mnie oszukać tak? Jak tak mogliście mnie oszukać?
Jak oszukać? Co ty, Juan, w ogóle gadasz?
Kto oszukał?
Wiesz o tym doskonale, jakim wrażliwym człowiekiem jestem.
Nikt nie oszukał.
Wiesz doskonale, że kocham kobietę. Jedną. Chciałbym kochać wszystkie, ale kocham jedną. Jedną, moje serce bije dla niej. Ja chciałbym pisać jej serenady miłosne.
No ja wiem, że ty byś chciał kochać wszystkie, no.
Słyszałeś moją piosenkę, jaką wypuściłem na internet? Słyszałeś to? Wszyscy piszą, Juan, masz piękny głos, aksamitny. Ja bym chciał takie, takie rzeczy chciałbym śpiewać. Takie rzeczy chciałbym wykonywać. A...
No dobra, to czyli nie pokażesz nam, co wyszło z tego.
Nie. Nie mam zamiaru na tego patrzeć.
A kiedy dostaniemy materiał, żebyśmy mogli go wrzucić do internetu?
Nigdy. Nigdy. Co musicie go jakoś znaleźć, nie wiem, zrobicie coś z tym. Macie tutaj, ma... macie trzy minuty na to w ogóle, żeby to zgrać.
Dobra, co ty gadasz?
Wyłącz to proszę, wyłącz!
Po dziewczyn?
No powiem ci tak, w miarę dobrze, w miarę dobrze to zmiksowałeś. I co, gotowi jesteście, żeby puścić wam pioseneczkę?
Dobra, puszczaj, puszczaj, musimy to zobaczyć.
No dawaj. No puszczaj. Co, myślisz, że lepiej niż ja, tak?
Dawaj, no puszczaj.
Oczywiście, ale posłuchaj, poczekaj, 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 poczekaj. Juan, na pewno nie chcesz naszego efektu zobaczyć?
Nie dam rady.
Na sto procent?
Nie dam rady.
A co się z nim ogólnie stało? Co tam?
Nie, nie, nie.
Bo ja tam słyszę tylko krzyki od niego na dole, na górze i ja nie wiem, o co chodzi.
No nie wiem, trzeba puścić pioseneczkę. Dobra, słuchajcie.
Like a pornstar, like a fucking pornstar. Ona mokra, ja to fucking pornstar. Szuka bolca, podróże i doznań. Cześć tą dupą jak eskortka Kalifornia. W tym pokoju rozebrana. Kręcę blanty, kręcę snapy, kręcę ją do rana. Zdjęła szmaty, ale...
Nie za dużo?
Spoiler.
Całe puszczaj, ja chcę całe.
Kiedy dredziarz
Jak całe?
No.
Czemu ty wyłączyłeś?
Dobra, puszczaj.
Powiem ci, że prawie tak dobre jak moja szesnastka.
Ale...
Jak ja bym tam był jeszcze na bicie, to w ogóle.
Like a pornstar, like a fucking pornstar. Ona mokra, ja to fucking pornstar. Szuka bolca, powróże i doznań.
Nie dam rady, nie dam rady, nie, nie dam rady, nie dam rady, rady, nie dam rady, nie dam rady.
No co jest, Juan? Czemu? No, no co ty, Juan, wstawaj, posuwaj z nami.
Wyłączmy tą muzykę. Po pierwsze spoilerujemy, a po drugie zobacz, co się z nim dzieje.
No chodź potańczyć!
Dobra, to wyłącz.
No chodź potańczyć! A czemu nie ma butów?
Już, Juan, już wyłączyliśmy.
Don, chodź potańczyć z nami!
Nie, nie będziemy mu tego puszczać.
Nie będę tego bluźnierstwa słuchał.
Nie?
Chodź, chodź, chodź po prostu. Nie obrażaj się na mnie, Juan, ja nie chciałem źle dla ciebie.
Ale powinieneś... Szkoda chłopa.
To o co mu chodzi? Jak to dobre jest przecież.
No co, jeszcze raz?
No wiem, dobre?
Nie przyjdzie?
No dobre.
No dobre jest, dobre.
No to zajebiste jest, tylko
Buja fajnie.
Ale jak ja bym tam był, byłoby lepsze.
Dobre czy nie?
Szuka bolca, podróże i doznań. Cześć tą dupą jak eskortka Kalifornia. Palę jointa i świetnie wyglądam. Jazda konna, zabawa jest ostra.
Ale ty ją!
Puszczam gonta, pokazuję mam.
No bo on, to jest jego, ona zawsze tak mówi.
Będzie trasa,
Powie, o, to dla niej, to jest dla niej, pa.
Mordo gwiazdki, bardzo chcą mych liczb. Rucham dziwkę, zgarniam za to kwit.
Ty tam nic nie ma!